Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus podążył w stronę Tyru i Sydonu, a oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych okolic, wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko dręczona przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to zbliżyli się do Jezusa uczniowie i prosili: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: Jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. A ona przyszła, upadła przed nim i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: Niedobrze jest zabrać chleb dzieciom i rzucić psom. A ona odrzekła: Tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą z okruszyn, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: O niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak chcesz. Od tej chwili jej córka została uzdrowiona. Oto słowo Pańskie. Widzimy dzisiaj kobietę, która została poddana próbie. Można powiedzieć, że Pan Bóg, kochając nas, dopuszcza próby, które mogą nas wzmocnić. Popatrzmy na przykładzie tej kobiety Kananejki. Jezus traktuje tę kobietę, pogankę, Kananejkę, w sposób chłodny, obojętny, nie chce z nią rozmawiać. Na tą prośbę o uwolnienie jej córki dręczonej przez złego ducha, Jezus nie odzywa się do tej kobiety ani słowem. Więc ona idzie za Jezusem, woła i krzyczy, a On nie odezwał się ani słowem. Miłosierny Pan Jezus traktuje tę kobietę niemiłosiernie. Przecież jej córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Opętanie przez złego ducha, no przecież to coś strasznego. Choroby fizyczne są męczące, wywołują smutek, zmartwienie, a tutaj opętanie. Przecież Jezus mógł tę dziewczynkę, tę córkę uzdrowić, a jednak nie chce z kobietą rozmawiać. Więc uczniowie mają dosyć tej sytuacji, tego krzyku tej kobiety, więc mówią: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Jezus wreszcie odpowiada: Niedobrze jest zabrać chleb dzieciom, a rzucać psom. Niedobrze jest zabrać chleb dzieciom. Żydzi nazywali pogan nieczystymi psami. To są słowa bolesne, pogardliwe, nazwać kogoś psem. I w naszych czasach ty su, mówi się o kobiecie, ty psie, może rzadziej używa, ale jest to bardzo bolesne. Dlaczego Żydzi tak nazywali pogan? Jednak ta kobieta ma w sobie coś, co było bardzo jej potrzebne. Ma w sobie wiarę i ufa Jezusowi. Więc mówi: tak, Panie, masz rację, ale i szczenięta jedzą okruchy, które spadają ze stołu ich panów. I wtedy Jezus chwali wiarę tej kobiety, mówiąc: wielka, wielka jest Twoja wiara. Niech Ci się stanie, jak chcesz. Nie, niewiasto, wielka jest Twoja wiara. Niech Ci się stanie, jak chcesz. Kananejka miała powody, by obrazić się na Jezusa, by powiedzieć, wdać się w dyskusję i powiedzieć: no ale niby dlaczego wy, Żydzi, nazywacie siebie dziećmi Bożymi, a nas nazywacie psami? Człowiek może się obrazić na Pana Boga, kiedy przyjdzie taka sytuacja trudna, która podda wiarę człowieka próbie. Człowiek może się obrazić na Pana Boga, kiedy po ludzku ma uzasadnione prośby, a Pan Bóg tych próśb nie spełnia. Kiedy przychodzą takie bolesne sytuacje, wiara jest poddana próbie. Ale w ogóle te trudne sytuacje pokazują prawdę o nas, jacy jesteśmy, co w nas siedzi. Pokazują prawdę o naszej wierze, o tym, czy ufamy Panu Bogu, czy w ogóle On jest tak naprawdę obecny w naszym życiu. Więc kiedy przyjdzie taka próba wiary, zgódźmy się na to, żeby poznać prawdę o sobie, żeby Pan Bóg wypróbował naszą wiarę, byśmy zobaczyli, jakie są mocne, słabe strony naszej wiary. Nie bójmy się prawdy o sobie, bo na prawdzie można budować swoje życie. Tylko na prawdzie. Jeśli Jezus próbuje naszą wiarę, to po to, by ona wzrastała. Więc na pewno Pan Jezus ucieszy się, kiedy poddani próbie wiary Zareagujemy jak kobieta kananejska. Odpowiemy pokorą i zaufaniem, mówiąc: Jezu, w sumie teraz już wiem i rozumiem, że ta próba była potrzebna, żeby Tobie zaufać. Zaufać tak naprawdę.